Proszę Państwa, zapraszam wszystkie zespoły, które wystąpiły w tej kategorii. Wszyscy wiedzą, kto jest mile widziany na scenie. Oczywiście wszyscy artyści, którzy występowali w tej kategorii dwuczęściowej, czyli będzie bardzo wielu artystów.
Pomieszczą się wszyscy? O, teraz możemy siadać. Nawet, nawet już. Zwolniły się miejsca.
A widownię poprosimy o brawa w międzyczasie, jak artyści się pojawiają na scenie. Wow!
Zapowiadacie podziękowania, a niżej przechodzi dalej. Nie? Obstawiamy?
Jesteśmy. Proszę Państwa, tytułem wstępu e, zespół, raz. Tytułem wstępu w tej kategorii występowały dwa zespoły z Łomianek i one były ujęte już wcześniej w koncercie galowym, więc nie objęte są naszymi biletami. Natomiast podziękowania dla zespołu Cekin. Bardzo proszę. Dyplom dla Tazaro School.
Cukier.
Zespół Artbem.
Jezu, myślałem, że afera. Jak?
Zespół Wrykis.
Ile tutaj tych cukierków? Jakie to są? Jeszcze jedno.
Jeszcze woreczek słodyczy. A już dostaliście, dobrze. Zostaje dla mnie. I zespół Niecała Girls. E, nominację otrzymuje zespół Platerki oraz zespół Afera Dance.
E, z prezentacją bokserską. <laughs> Chociaż obie, obie, obie wyglądały ładnie. Bardzo proszę, nominację dla Platerek. Kto przyjmuje? I kto dla Was? I jak wspomniałam, zespoły z Łomianek, Łomianeczki Duże i Łomianeczki Małe występują w koncercie galowym. Eee, zapraszam Państwa do dalszej części.